Dzień dobry, mam na imię Szymon, zajmuję się instalacjami fotowoltaicznymi, dokładnie szkoleniami. Często pojawia się w, wśród moich klientów pytanie o wytrzymałość instalacji fotowoltaicznej, drogie serwisy czy krótka żywotność. To może zacznijmy od serwisów. Tak? Serwisy w większości firm fotowoltaicznych nie są wymagane, no, chyba że człowiek chciałby mieć gwarancję na trzydzieści lat, no, wtedy serwisy faktycznie mm, opłacają się, ale nie tyle klientom instalacji fotowoltaicznych, co firmom zakładających sobie instalacje. Druga rzecz, koszty utrzymania. Tak? No, tak naprawdę instalacje są bezobsługowe. Co mam na myśli mówiąc bezobsługowe? Większość zabrudzeń powstałych na panelach fotowoltaicznych zmyje deszczówka. Jeśli deszczówka nie zmyje, szczotka z wysięgnikiem kosztuje sto pięćdziesiąt złotych. Trzecia rzecz, tutaj pewnie najistotniejsza, żywotność instalacji. Trudno wymagać od elektrowni fotowoltaicznej czy elektrowni atomowej, które no, w swoim założeniu mają być na trzydzieści czterdzieści lat, by zwracała się w trzy lata. Jednak, jednak przy zakupie są pewne istotne kwestie, na które warto zwrócić uwagę. Przede wszystkim w-, wydajność modułów. Tak? Po, wydajność po dziesięciu latach nieznacznie zmieni się w stosunku do wydajności początkowej. Każdy moduł ma dwudziestopięcioletnią gwarancję na uzysk.